Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu i recenzji gry Century Korzenny Szlak od wydawnictwa Cube Factory of Ideas. Jest to gra, którą wiele osób porównuje do Splendoru, czyli gry, którą kilka lat temu wydał Rebel. Ja postaram się w tej recenzji jak najmniej na ten temat mówić, bo obydwie gry oczywiście są bardzo eleganckie, są bardzo szybkie i opierają się na wymianie jednych surowców na drugi surowiec, żeby pozyskiwać punkty zwycięstwa. Także tych podobieństw mechanicznych troszkę jest, ale nie chcę tak głęboko w to wchodzić, bo to są dwie jakby różne gry, troszkę inaczej wydane, w innym klimacie. Także jakby jest trochę podobieństw, ale zostawmy to na razie na boku. Jakbym miał Century opisać jakby największą zaletę tej gry, to zdecydowanie bym powiedział o instrukcji i elegancji zasad. To jest aż wręcz takie odświeżające w dzisiejszych czasach, że możemy mieć instrukcję, która ma dosłownie raz, dwie strony i wszystko macie, wszystkie wątpliwości wyjaśnione, to są wszystkie zasady tej gry, nie musicie tego wertować, nie musicie sobie przypominać, jest to po prostu hiperintuicyjne i dobrze rozrysowane, tak, rozpoczynając od podstawowych zasad, przez ikonografię na waszych kartach i całą grafikę i rozłożenie na stole, wszystko tutaj naprawdę pasuje i jakby nie powinni nawet niedzielni gracze mieć wątpliwości przy tym, jak w ogóle w Century się gra, także to jest ogromny moim zdaniem plus i jakbym pod tym względem miał wybierać grę roku, to na razie jest to najbardziej elegancka gra, jaką w tym roku widziałem. Także to jest naprawdę super temat. Pod względem wydania, no też od razu się rzucają w oczy te miseczki na zasoby, które wchodzą normalnie do wypraski w pudełku i nawet się nie rozsypują. To jest też rzadkość dla mnie i bardzo duża przyjemność przy rozkładaniu tej gry, bo nie musicie używać jakichś woreczków strunowych, bo wszystko tutaj wsadzacie do pudełka, do wypraski, wieczko pudełka zamykacie i wszystko pięknie wam siedzi, nic się nie rozsypuje. Świetna rzecz. No i macie te metalowe monetki, o których muszę powiedzieć kilka słów, bo one tylko i wyłącznie służą do tego, że w czasie kupowania karty pierwszej z brzegu dostajecie taką monetkę, która pokazuje wam, że zdobywacie 3 albo 1 punkt zwycięstwa. No i tak się zastanawiam, czy to jest konieczna rzecz w tym pudełku, bo wiele osób mówi, że Century jest zbyt drogie ze względu na swoje komponenty i jakby o tym, o czym wam mówiłem przed chwilą, czyli ta grafika na kartach i pudełko, i wypraska, i te miseczki, to wszystko bardzo dobrze działa, jeżeli chodzi o elegancję właśnie samej rozgrywki. Te monety to już troszkę moim zdaniem jest przesada, bo ich nigdy tak naprawdę nie ruszacie ze stołu, one nie pełnią żadnej funkcji jakby handlu, nie przekazujecie tego, nie wydajecie tego, to jest tylko i wyłącznie znacznik, który wam pokazuje, że zdobyliście w tym momencie 3 punkty.
I tak się zastanawiam, czy po prostu, żeby obniżyć cenę tej gry, nie lepiej byłoby użyć tutaj, nie wiem, jakichś kart, czy jakichś żetonów, czy może nie papierowych pieniędzy, bo ja ich po prostu nie lubię, ale takie żetony jakby z monetami to byłoby całkowicie wystarczające i wydaje mi się, że sporo tańsza ta gra by była, bo troszkę to jest taka marnacja, że macie piękne monety, które tak naprawdę pozyskujecie, kładziecie przed sobą i do końca gry one leżą i tylko na koniec liczycie, że macie taką monetkę i to jest wszystko. Także to jest chyba jedyna rzecz, wydaje mi się, która w tym pudełku zdecydowanie zawyża cenę i jakby która jest mi obojętna. Jest piękna oczywiście, ale nie ma żadnej funkcji tak naprawdę, nie zwiększa mojej przyjemności z gry ze względu na to, że mam metalowe monety. Teraz o samej rozgrywce. Tak jak mówiłem, duża elegancja, duża prostota zasad i taka intuicyjność. Ilość emocji w tej grze, wydaje mi się, że od mojego pierwszego kontaktu z Century niestety nieco spada. Tak, pierwsza rozgrywka była bardzo taka właśnie fajna, odświeżająca. Usiadłem do tego na Pyrkonie, zobaczyłem faktycznie, że tak jak Tom Vasel z Dice Towera bardzo polecał tę grę, uważał, że jest rewelacyjna, że to najlepsza gra rodzinna i faktycznie usiadłem do tego i stwierdziłem, wow, faktycznie to jest gra, w którą chciałbym grać z moją rodziną, że widzę tutaj i prostotę, ale widzę też głębię dla siebie i możliwość polepszania się w każdej kolejnej rozgrywce i taką jakby umiejętność budowania swojej strategii. Niestety z rozgrywki na rozgrywkę tak troszkę czułem, że ta gra nic nowego mi nie pokazuje. Wiem, że miałem tutaj nie mówić o Splendorze za dużo, ale miałem podobny efekt ze Splendorem. To też była gra, która na początku faktycznie wywarła na mnie spore wrażenie tym, jak to jest fajne, jak to jest takie właśnie szybciutkie i przyjemne. I później też po którejś rozgrywce już czułem takie znużenie. Tutaj jakby to działa bardzo podobnie, dynamika jest na zbliżonym poziomie, macie troszkę więcej głębi przez to, że decydujecie, czy chcecie mieć dużo kart, czy mało kart na ręce, czy skupiacie się bardziej na szybkim kupowaniu tańszych kart, czy droższych, ale w zasadzie cała rozgrywka zawsze opiera się na tym, że pozyskujecie surowce, ulepszacie surowce, później te surowce możecie co prawda ulepszać, czy obniżać ich poziom, ale w zasadzie każda rozgrywka jest bardzo podobna. I tutaj niestety nie ratuje tego to, że zawsze inne karty wam się pokazują i punktujące, i te do pozyskiwania, bo one po prostu mają tylko i wyłącznie dwa efekty. Tutaj mi faktycznie brakuje troszkę ciekawszego pomysłu, typu żeby była jakaś umiejętność specjalna, żeby coś więcej można było robić, a tutaj albo dostajecie kostki, albo ulepszacie kostki, albo pogarszacie kostki, dostając po prostu więcej kostek. I nic więcej tutaj nie macie. I to niestety dla gracza takiego jak ja powoduje, że po kilku rozgrywkach poczujecie, że już nie macie za bardzo do tej gry co wracać. Ja przynajmniej mam takie odczucie.
No, dlatego nie do końca jestem w stanie to zarekomendować. Na pewno jeżeli ktoś szuka jakiegoś ciekawego prezentu dla kogoś, kto nie gra często w planszówki i faktycznie w to też może nie będzie często grał, ale raz na jakiś czas wyciągnie i sobie pogra i pobuduje sobie tę talię i zdobędzie surowce i będzie kupował surowce, to na pewno tak. Ale jeżeli to ma być taki przerywnik familijny dla Was, jeżeli jesteś geekiem, graczem, który ma dużo tych gier planszowych, to wydaje mi się, że ta gra gdzieś może niestety w tłumie zaginąć. Także na chwilę obecną dla mnie to będzie gra, w którą zagram, jeżeli ktoś mnie delikatnie do tego namówi i nie wiem, szczerze mówiąc, czy ona wracałaby do nas na stół, jeżeli pozostałaby w naszej kolekcji. Za mało tu zmiennych, za mało głębi, za mało może takiej długoterminowej taktyki, a za dużo chyba przerzucania kostek z miejsca na miejsce i za dużo takiej pracy w powolnym zbieraniu tej kostek, żeby zakupić kolejną kartę. Takie jest moje odczucie. Dodatkowy taki minusik jest, że gra jest zazwyczaj dynamiczna, ale bywają partie, gdzie jeżeli trafią wam się słabe karty na początek, takie jak na przykład ta, która pozwala wam na jakby obniżenie poziomu brązowych kostek do niższych, jeżeli kilka takich kart będziecie mieli na początku, to gra będzie bardzo zamulała z tego względu, że będziecie tylko i wyłącznie pozyskiwać dwie żółte kostki i będziecie musieli powolnie, powolnie je zamieniać na coraz to lepsze. I ta sytuacja oczywiście nie ma miejsca, jeżeli od razu wam się trafią losowo tutaj karty na początku, które pozwalają wam pozyskiwać trzy kurkumy albo wręcz kurkumę i szafran, tak? Jeżeli macie lepsze karty takie produkcyjne na początku, a później macie te zamieniające, no to wszystko jest w porządku, ale to jakby zależy tak naprawdę od losowego rozstawienia. Także przepiękna gra, na pewno wielu osobom się spodoba, szczególnie w pierwszych rozgrywkach. Nie wiem do końca, czy w długoterminowym tak naprawdę wyścigu Century będzie wytrzymały. Aha, i jedna ostatnia bardzo ważna rzecz na koniec, na którą ja bardzo czekam, że to będzie trylogia gier. To jest tylko i wyłącznie pierwsza gier z tej serii. Tutaj nawet na pudełeczku macie ciąg dalszy nastąpi i macie kolejne uniwersum, można tak powiedzieć, której też będzie oczywiście wszystko polegało na handlu, ale nie wiadomo tak naprawdę do końca, jak to mechanicznie będzie wyglądało. To będą trzy gry, które będą w takim samym formacie pudełka, w tym samym potencjalnie klimacie, ale będą wprowadzały jakieś nowe mechaniki, nowe państwo, w którym będziemy handlować. I jeżeli następne gry z tej serii będą wprowadzały właśnie coś ciekawszego, coś bardziej zaawansowanego, to ja będę bardzo, ale to bardzo zainteresowany, żeby to sprawdzić, bo sam silnik gry mi bardzo pasuje, brakuje mi tylko głębi. Mam nadzieję, że następne będą nieco trudniejsze i będę w stanie Wam je po prostu polecić i zrecenzować. Także na dzisiaj to będzie tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to oczywiście dajcie znać i to będzie wszystko. Także dzięki wielkie, do następnego. Hej!